Czy zdarzyło Ci się kiedyś sięgać po niezdrowe jedzenie w chwilach stresu, smutku albo po prostu gorszego dnia? Wiesz, ten moment, kiedy myślisz, a co mi tam, zasługuje na coś pysznego? I nagle lądujesz z całą tabliczką czekolady albo paczką chipsów? Nie jesteś sama. To normalne, ale czy naprawdę daje Ci to to, czego potrzebujesz? W dzisiejszym odcinku rozwikłamy tajemnicę jedzenia emocjonalnego i dowiemy się, dlaczego w trudnych momentach tak często sięgamy po niezdrowe przekąski. Ale to nie wszystko. Pokażę Ci konkretne strategie, które pomogą Ci trzymać się zdrowej diety, nawet gdy życie rzuca Ci kłody pod nogi. Zostań ze mną do końca, bo to może całkowicie zmienić Twoje podejście do jedzenia. Zrozum, dlaczego sięgasz po złe jedzenie. Wiele osób myśli, że jedzenie to tylko paliwo dla organizmu, ale prawda jest o wiele bardziej skomplikowana. Jedzenie wpływa na nasze emocje, a emocje wpływają na nasze wybory żywieniowe. Często sięgamy po słodycze, fast foody czy słone przekąski, nie dlatego, że jesteśmy głodni, ale dlatego, że szukamy chwilowej ulgi, pocieszenia lub nagrody. Stres, smutek, złość, a nawet nuda mogą sprawiać, że podświadomie wybieramy jedzenie bogate w cukry i tłuszcze, ponieważ takie produkty aktywują w mózgu system nagrody, dosłownie poprawiają nam humor, ale tylko na chwilę. Problem pojawia się wtedy, gdy jedzenie staje się głównym mechanizmem radzenia sobie z emocjami. Wpadamy w pułapkę błędnego koła, czujemy się źle, jemy coś niezdrowego, chwilowo jest lepiej, ale potem przychodzi poczucie winy i znowu czujemy się źle. I tak w kółko. Ale tu mam dobrą wiadomość. Można to przełamać. Jak? Pierwszy krok to świadomość. Zanim sięgniesz po przekąskę, zatrzymaj się na chwilę i zapytaj siebie, czy naprawdę jestem głodna? Czy to jedzenie sprawi, że poczuję się lepiej za godzinę? Czy tylko przez pięć minut? Czy chodzi o jedzenie, czy o coś, co próbuję nim zastąpić? Jeśli nauczysz się rozpoznawać te momenty, będzie ci łatwiej podejmować świadome decyzje i opanować emocjonalne jedzenie. A jak to zrobić w praktyce? O tym już za chwilę. W trudnych momentach życiowych łatwo ulec pokusie sięgnięcia po niezdrowe jedzenie. Dlatego kluczowe jest posiadanie strategii awaryjnej, która pomoże ci trzymać się zdrowych nawyków, nawet gdy dopada cię stres czy nagły głód. Pierwszym krokiem jest planowanie posiłków i przekąsek. Jeśli wiesz, co będziesz jeść w ciągu dnia, unikasz impulsywnych decyzji i sięgania po wysoko przetworzone produkty. Warto przygotować sobie zdrowe opcje, które będą pod ręką, na przykład owoce, orzechy, jogurt naturalny czy domowe batony proteinowe. Kolejna ważna zasada.
Trzymaj w domu tylko zdrowe produkty. Jeśli nie masz pod ręką chipsów, czekolady czy słodkich napojów, po prostu nie będziesz po nie sięgać. W zamian postaw na pełnowartościowe składniki, które dodadzą ci energii i poprawią samopoczucie, zamiast prowadzić do wyrzutów sumienia. Warto także znaleźć zdrowe zamienniki ulubionych przekąsek. Na przykład zamiast mlecznej czekolady gorzką, zamiast słonych chipsów chrupiące orzeszki. Dzięki temu, gdy nadejdzie trudna chwila, będziesz gotowa i nie dasz się pokusie sięgania po coś, co zniweczy twoje postępy. Bycie zbyt surową wobec siebie w kwestii diety może przynieść więcej szkody niż pożytku. Restrykcyjne podejście często prowadzi do frustracji, poczucia winy, a w efekcie do porzucenia zdrowych nawyków. Zbyt rygorystyczna dieta może powodować obsesyjne myślenie o jedzeniu, wzrost apetytu i nagłe napady głodu, co sprzyja efektowi jojo. Jeśli narzucisz sobie zbyt wiele ograniczeń, jest duża szansa, że w końcu nie wytrzymasz i sięgniesz po niezdrowe produkty w nadmiarze. Dlatego warto podejść do odżywiania z większą elastycznością. Zdrowa dieta to nie zakaz, a sposób na lepsze samopoczucie. Pozwalanie sobie na ulubione produkty w rozsądnych ilościach sprawia, że łatwiej utrzymać motywację i uniknąć kompulsywnego jedzenia. Jeśli masz ochotę na coś słodkiego, zamiast całkowicie się tego wyrzekać, pozwól sobie na małą porcję i ciesz się nią bez wyrzutów sumienia. Najważniejsze to znaleźć balans. Jeśli większość Twoich posiłków jest zdrowa i pełnowartościowa, drobną przyjemność możesz potraktować jako element świadomego odżywiania, a nie grzech. Kluczem do sukcesu jest konsekwencja i długoterminowe nawyki, a nie krótkotrwałe restrykcje. Sięganie po jedzenie w trudnych chwilach często wynika z potrzeby ukojenia emocji, a nie z fizycznego głodu. Jedzenie staje się łatwym i szybkim sposobem na poprawę nastroju, ale na dłuższą metę nie rozwiązuje problemów, wręcz przeciwnie, może prowadzić do wyrzutów sumienia i błędnego koła emocjonalnego jedzenia. Dlatego warto znaleźć inne metody radzenia sobie ze stresem i negatywnymi emocjami. Świetnym rozwiązaniem jest aktywność fizyczna. Może to być trening na siłowni, joga, szybki spacer czy nawet kilka minut tańca. Ruch pomaga obniżyć poziom stresu i poprawia nastrój dzięki wyrzutowi endorfin. Medytacja i techniki oddechowe także mogą być skutecznym narzędziem pomagającym wyciszyć umysł i opanować emocje. Nie zapominaj też o sile relacji. Rozmowa z bliską osobą, zapisanie myśli w dzienniku czy chwila relaksu z ulubioną książką mogą pomóc lepiej radzić sobie ze stresem. Ważne jest, aby nauczyć się świadomie reagować na emocje i nie traktować jedzenia jako jedynego sposobu na poprawę samopoczucia. Podtrzymanie zdrowej diety w trudnych momentach życiowych może być wyzwaniem, ale jak widzisz, jest to możliwe.
Kluczem jest zrozumienie swoich nawyków, stworzenie strategii awaryjnej, elastyczne podejście do diety i znalezienie alternatywnych sposobów radzenia sobie z emocjami. Nie chodzi o to, by być dla siebie surowym i wymagać perfekcji, ale by świadomie wybierać to, co służy Twojemu zdrowiu i samopoczuciu. Pamiętaj, każda zmiana to proces, a każdy ma gorsze dni. Ważne jest, aby nie rezygnować przy pierwszym potknięciu. Dbaj nie tylko o swoje ciało, ale i o swoją psychikę, bo zdrowy styl życia to nie tylko jedzenie, ale też dobre samopoczucie i balans. A teraz daj mi znać w komentarzu, jakie są Twoje sposoby na trzymanie diety w trudniejszych chwilach. Masz swoje sprawdzone strategie? Podziel się nimi i pomóż innym. Dziękuję za oglądanie i upewnij się, że subskrybujesz mój kanał, aby nie przegapić żadnego odcinka.